Witajcie serdecznie moi kochani. Wychodząc naprzeciw Waszym prośbom, udostępnię filmik, w jaki sposób zlikwidować lwią zmarszczkę. Podzielę się tutaj takimi super pięcioma ćwiczeniami, które świetnie sobie radzą właśnie z tym problemem. A jest to zmora wielu osób. I zanim przejdę do konkretnych ćwiczeń, to troszeczkę podpowiem, w jaki sposób te ćwiczonka wykonywać, ile razy i na co zwracać uwagę. Otóż najważniejsze jest to, że akurat do tego zestawu przystępujemy sauté, czyli zupełnie czysta twarz. Nie nanosimy żadnych olejów, żadnych kremów. Z tym, że bezpośrednio przed wykonaniem tych ćwiczeń dokładnie myjemy całą twarz oraz dłonie, żeby były czyste i żeby nie roznosić sobie jakichś zanieczyszczeń po skórze czy patogenów. Na początku te ćwiczenia wykonujcie systematycznie, co najmniej jeden raz dziennie przez miesiąc czasu, a efekty Was naprawdę mile zaskoczą. Po tym miesiącu ćwiczenia można wykonywać rzadziej, na przykład dwa trzy razy w tygodniu dla podtrzymania efektu. Najlepiej nie rezygnować z ćwiczeń, tylko sobie ćwiczyć w wolnej chwili. Do ćwiczeń podchodzimy jak do relaksu. To ma być relaks, a nie jakaś upiorna konieczność. Absolutnie nie w ten sposób, bo efektów też nie zobaczymy. Jeżeli będziemy to traktować jako miłą rozrywkę, to efekty pojawią się znacznie szybciej. I do tego trzeba w to wierzyć, bo jeżeli przystąpimy do ćwiczeń, a podświadomie będziemy negować ich skuteczność, to też nic z tego nie wyjdzie, bowiem co w sercu, to w rzeczywistości. Tak to działa i to też jest bardzo ważne. Wiele osób o tym zapomina. Biorą jakieś suplementy, ćwiczą. W głębi duszy nie wierzą, że to działa i to po prostu na nich nie zadziała. To jest taki efekt nocebo. Jeżeli w coś nie wierzymy, to nie zadziała. A jeżeli w coś uwierzymy, to zadziała. Także podchodzimy do tego w ten sposób. Ja mówię o tym dlatego, że spotykam się z wieloma komentarzami, a to nie działa, a to w pewnym wieku już nic nie pomoże, no nie wiem, szykować się tylko do jednego. Takie komentarze mnie śmieszą. Ludzie sobie zamykają drogę do fajnego życia, do naprawdę bardzo skutecznych metod, negując je, a nawet nie próbując, bo i takie kwiatki się zdarzają.
Także jeżeli mają tutaj padać takie komentarze, to strzelacie sobie w kolano, bo negujecie w swojej podświadomości. Nie mi czy osobom, które są pozytywnie nastawione, bo te osoby są pewne swego. Sobie, tylko i wyłącznie sobie będziecie robić krzywdę. Także wierzymy. Wierzymy w to, że budzimy się rano i nie mamy tej lwiej zmarszczki. Widzimy siebie w lustrze bez tej lwiej zmarszczki, a to się ziści. Co dajemy, to otrzymujemy. W tym przypadku działamy, bo nie chodzi o to, żeby leżeć, pachnieć i oczekiwać rezultatów, ale również za tym musi iść działanie. Więc my tutaj oprócz tego, że wierzymy, to dodatkowo działamy w dobrym kierunku. Życzę Wam naprawdę rewelacyjnych efektów i pochwalcie się w komentarzach po tym miesiącu, jak tam Wasze lwie zmarszczki. Więc przechodzimy do ćwiczeń. Sauté, zupełnie bez makijażu, zupełnie bez kremu, twarz oczyszczona, ręce czyściutkie. I pierwszym ćwiczonkiem, w sumie takim na rozluźnienie mięśni, jest masowanie tej części między brwiami lwiej zmarszczki w jedną stronę i w drugą stronę. Tak przez kilka, kilkanaście sekund masujemy w jedną stronę i tutaj nie mamy poślizgu, więc spokojnie możemy bardziej manewrować. Nie bójcie się manewrować. I teraz w drugą stronę, bo pokutuje taki dziwny mit, że jak będziemy coś robić przy twarzy, to będzie nam się skóra naciągać. No naprawdę, to nie, to tak nie jest. Tak to nie działa. Właśnie im bardziej będziemy manewrować, im bardziej będziemy coś robić, tylko oczywiście w odpowiedni sposób, to nasza twarz nam za to podziękuje. O, i już mamy rozluźnione mięśnie i teraz drugie ćwiczonko. Kładziemy palce symetrycznie i sześć razy przeciągamy po brwiach, rozciągając tą skórkę między oczami. Zamykamy sobie oczy, bo to ma być relaks. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, i sześć. Drugie ćwiczonko zrobione. Trzecie to robimy z palców takie szczypczyki i szczypiemy skórę między brwiami. Doskonale pobudza krążenie płynów międzytkankowych, a to wspomaga produkcję kolagenu, czyli tego włókna, które jest nam niezbędne, żeby utrzymać skórę w dobrym stanie więdrności. I tak również robimy przez kilka, kilkanaście sekund. Oczywiście to miejsce będzie zaczerwienione, ale to jest zupełnie naturalne i nie ma się co tym przejmować. No najlepiej nie wykonywać tych ćwiczeń bezpośrednio przed wyjściem z domu czy przed nakładaniem makijażu. Najlepiej, jak już będziecie mieli jakiś czas wolny po wykonaniu tych ćwiczeń, czyli nie gdzieś tam idziemy do pracy, do sklepu, czy gdzie tam chodzicie. Czwarte ćwiczenie. Kładziemy dłonie na czole, również symetrycznie. I teraz rozciągamy skórę, ale jednocześnie marszczymy czoło i zapobiegamy marszczeniu palcami. To ćwiczenie jest dosyć trudne, więc należy się go nauczyć. Wykonujemy jednocześnie dwa ruchy, czyli rozciągamy i marszczymy. I teraz tak rozciągamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, i dziesięć. I wykonujemy dziesięć takich powtórzeń. Bardzo mocne ćwiczenie i tutaj pracują nie tylko mięśnie między oczami, ale również całe czoło. Więc oprócz tego, że to ćwiczonko kapitalnie działa na lwią zmarszczkę, to również likwiduje tak zwane zmarszczki Wi-Fi, czyli te zmarszczki podłużne, które pojawiają się zazwyczaj od częstego marszczenia czoła. Naprawdę rewelacyjne ćwiczenie. I piąte ćwiczenie to jest oklepywanie tego miejsca w jedną i w drugą stronę, tak około dziesięciu razy na rozluźnienie mięśni, bowiem jest to już ostatnie ćwiczonko. Rozluźniamy twarz, bo twarz nam popracowała. No i elegancko się czujemy. Mamy wiarę w to, że te ćwiczenia pomogą i będziemy bez lwiej zmarszczki. Wiem, że niektórzy powiedzą, że to dodaje uroku. No co komu się podoba. Ale wcale tak być nie musi, bowiem nad tym można pracować. Ja de facto nie mam lwiej zmarszczki, ale ja systematycznie wykonuję te ćwiczenia. Więc panie, panowie również, jeżeli nie chcecie dopuścić do tego, aby ta lwia zmarszczka się pojawiła, również wykorzystujcie te ćwiczenia. Mam nadzieję, że Wam się one przydadzą. Dawajcie znać w komentarzach, jakie macie efekty po tym miesiącu wykonywania tych ćwiczeń. A jeżeli chcielibyście więcej ćwiczeń, to polecam gorąco mój kurs Odmładzająca joga twarzy, w którym są ćwiczenia na wszystkie partie twarzy. I wykonując te ćwiczenia z mojego kursu, oczywiście autorskie ćwiczenia, w przeciągu miesiąca można odmłodnieć o dziesięć lat, dokładnie, a przy zachowaniu jeszcze odpowiedniej diety to już jest w ogóle petarda, bowiem jak wiadomo, najważniejsze jest odżywianie wewnętrzne, a te wszelkie zabiegi, takie jak joga twarzy czy naturalna pielęgnacja skóry, są tylko i wyłącznie dodatkami, więc zaczynamy od wnętrza. Ja również mam taką dietę w swoim sklepiku na piękną skórę, włosy i paznokcie w trzech wariantach.
Dla osób wszystkożernych, dla wegan oraz dla wegetarian. Tą dietę skomponowałam w taki sposób, że te wszystkie składniki odpowiedzialne właśnie za naturalne piękno skóry, włosów i paznokci zostały w tej diecie uwzględnione. Także jeżeli podziałamy od wewnątrz i od zewnątrz, efekty będą murowane, czego Wam gorąco życzę. Pozdrawiam i do zobaczenia. Pa, pa!